Ochrona linii BHP jest bardzo ważna. Wraca na swoje miejsce. Automatycznym odśnieżaniem. Tutaj jest taka wajcha. Trzeba ją ustawić w takiej pozycji. Następnie włożyć kluczyk do stacyjki i procedura odśnieżania. Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się polówką. Jak pewnie zauważyliście, spadł śnieg. Więc jak się zapewne domyślacie, będziemy naprawiać ręczny, bo jak jest śnieg na drodze, jest ślisko, to jedną z najbardziej wartościowych funkcjonalności samochodu jest oczywiście to, żeby dobrze działał ręczny, no bo jest ślisko. Volkswageny kupowane po kilkaset złotych do powiedzmy 2000 mają taką fajną funkcjonalność, która nazywa się automatycznym odśnieżaniem. Tutaj jest taka wajcha. Trzeba ją ustawić w takiej pozycji. Następnie włożyć kluczyk do stacyjki i procedura odśnieżania zakończona. No więc teraz tak, przystępujemy do demontażu osłony. Robimy to delikatnie i z wyczuciem. I teraz tak. Mamy tutaj nasz hamulec ręczny. Gumę odsunę. Przyda się do osłony siedzeń, jak będziemy spawać. Jak widzicie, ten hamulec był już kilkukrotnie naprawiany. Tutaj w tym miejscu zerwały się kolejne nity. Nie są to pierwsze nity. Żeby zdemontować sobie tutaj stelaż hamulca ręcznego, musimy sobie odkręcić te dwie śruby. Od czasu ostatniej polowej naprawy, przez to, że nie wyczyściłem i nie przesmarowałem nasadek i narzędzi, jak widzicie, są one w takim średnim stanie. Nawet widać, że są w lodzie. To będzie trzynastka, jak nie mam. Tak. Przystępujemy do odkręcania.
No więc mamy tutaj śrubki odkręcone, właściwie to nakrętki. Odłożymy je sobie, żeby się nam nie zgubiły. Teraz tak, jak demontujemy tak w taki sposób ręczny. Podnosimy sobie go, obracamy i tu powinno nam to wyskoczyć. Ja tego czujnika raczej nie będę odpinał. Istnieje ryzyko, że to nie podepnę. Chociaż zobaczymy może. Nie, nie ruszam tego. Niech sobie leży tu z boku. Jeść nie woła. Dobra, no to co? Teraz tak. Te nity, które puściły, sobie rozwiercimy. Jak widzicie, one zostały tutaj w środku. Rozwiercimy je i zanitujemy od nowa na początek. Wszystkie dziurki już sobie elegancko nawierciłem. Okazało się, że element był nieco krzywy i nie przylegał tutaj dokładnie, co mogłoby nam utrudnić tutaj dobre spasowanie i wyczyszczenie elementów przed pospawaniem, więc użyłem metody siłowej, aby ten element naprostować. Teraz sobie to wszystko tutaj znituję, żeby się trzymało. Delikatnie sobie tu parę smarków trzymających zapodamy. Nity, jakich będę używał, wyglądają na takie, które raczej nie mają prawa przeżyć tu jednego zaciągnięcia ręcznego, więc dobrze, że finalnie i tak zdecydowałem się to pospawać. Będę potrzebował tutaj drugiej ręki, żeby to odpowiednio docisnąć, więc nie nagram wam tego, jak będę to tutaj przybijał. Zrobię wam tu tylko zooma, jak to wygląda. Widzimy się za sekundę. Więc tak, poza tym jednym nitem jestem bardzo zadowolony tutaj z obecnego stanu rzeczy. Mamy tutaj w miarę równe krawędzie, gdzie zapodamy sobie smarki. Teraz trzeba przystąpić do oczyszczenia tutaj z lakieru tej powierzchni. W ogóle na czas spawania wykminiłem więcej gumowych dywaników, bo jest tutaj trochę wody w tym aucie. A właściwie nie ma wody, jest lód. Ej, pokażę wam to, bo to jest śmieszne. Czekajcie, patrzcie to. Tutaj mam takie małe lodowisko, nie? Patrzcie to. Normalnie lód się kruszy. Mogę wam jakąś taflę lodu tu zgarnąć? Tu jest jakiś kawałek lodu. No.
Więc na czas spawania, żeby zabezpieczyć się przed wodą, włożymy sobie tu gumowy dywan. Okazało się, że zwykła szlifierka to nie jest najlepszy pomysł, więc użyjemy sobie dremla. I trzeba do niego dobrać tutaj jakąś końcóweczkę. To jakieś takie może. To. Idealne. Trochę się końcówka nam zmieniła. No więc mamy przygotowaną powierzchnię do spawania. Skończyła się niestety końcówka do szlifowania, jak widać. No cóż, możemy przystąpić do opuszczenia pierwszych smarków. No więc mamy przygotowaną powierzchnię spawania. Zabezpieczyliśmy sobie źródło wilgoci, takie najbliższe. Możemy przystąpić do zabawy. Pamiętajcie, aby spawając odpowiednio zabezpieczyć swoje oczy. Ochrona i BHP jest bardzo ważna. No więc tutaj z drugiej strony też już ser. Myślę, że luks robota. No więc tak, mocowanie ręcznego mamy już tutaj posmarkane. Tutaj również. Jak mam być szczery, biorąc pod uwagę, że to jest mój drugi spaw w życiu spawania jakiejś sensowniejszej rzeczy niż zasmarkanie nakrętki do jakiejś śrubki, żeby wykręcić zerwany gwint, to myślę, że jest całkiem nieźle. To już jest jakby drugi spaw tu nałożony. Poprzedni, jak ostukałem z żużlu, to naprawdę ładnie wyglądał, ale zdecydowałem nałożyć się kolejny, bo nie wszędzie ładnie stykało. Jeszcze szybko ostatnia kwestia. Złożyłem to do kupy. Ręczny łapie jak wściekły. Tu jeszcze może jakąś przeduszkę sobie zrobię, żeby było wygodniej do siebie to pchać, a nie do góry. Teraz tak, jak widzicie, ręczny zostaje w górnym położeniu, trzeba go odciągnąć i spuścić. Zaradzimy temu, przewiercając tą część tutaj, w momencie, gdy jest wciśnięty, i umieszczając tu spinkę. Dzięki temu on nie będzie nam odskakiwał. Znaczy nie będzie się blokował, tylko będzie odskakiwał sam. Do tego celu posłużę się spinką.
Od karoserii modelu RC jest to uniwersalna spinka, także do wszelkiej maści sworzni w układach na przykład zacisków hamulcowych. Czasami spotkałem się z tym też, że one blokują tą prowadnicę, dobrze mówię? Prowadnicę jarzma. Musimy sobie teraz znaleźć w tym całym syfie jakieś małe wiertełko, którym byśmy sobie to nawiercili. Jak widzicie, to jest naprawdę mikrosieńkie, to może ma maks 1,5 mm. Najmniejsze, jakie udało mi się znaleźć, wyglądają w ten sposób. Są to 3 mm. Jak widać, jest znaczna różnica, ale powinno to zadziałać. Jak widzicie, udało się to. I teraz mamy dziurkę na wylot w tym miejscu i przekładamy sobie przez nią ten bolec. No więc usprawnienie zostało zamontowane. Zdecydowałem się jednak nieco poszerzyć szerszym wiertełkiem ten otwór i chwilowo to wiertło będzie nam robiło tu za sworzeń, ale po prostu zaprezentuję Wam zasady działania. Jest to bezprzypałowe rozwiązanie. Założę tu większą spinkę, w razie czego w razie kontroli można ją po prostu wyjąć. Po dziurce nie ma w zasadzie śladu. Zobaczcie. Wraca na swoje miejsce. Robota zrobiona dobrze. Myślę, że dałem z siebie całe 30%.